Tomasz Kot, jezuita, od dwudziestu lat w Towarzystwie Jezusowym w prowincji wielkopolsko-mazowieckiej. Od niedawna prowincjał, już ponad tydzień, całkiem niezły staż.
Towarzystwa Jezusowego.
Jezuitów poznałem w Lublinie, bo w Lublinie się urodziłem. Tam chodziłem do szkoły, najpierw podstawowej, później ogólnokształcącego liceum, drugie, Zamojski, jestem do tego bardzo przywiązany, dumny, że byłem uczniem tej szkoły. No i potem zacząłem studia na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. To była psychologia. Studiów tych nie skończyłem, no bo właśnie tam poznałem jezuitów, którzy byli duszpasterzami akademickimi. To, co mnie jakoś bardzo zastanowiło, to było to, że w spotkaniach z nimi można było się czuć wolnym. I miałem też takie poczucie, że do niczego mnie nie chcą zaagitować, że tak naprawdę im zależy na tym, żebym był człowiekiem wolnym. Wydaje mi się, że Panu Bogu też na tym zależy, żeby każdy z nas był człowiekiem wolnym. No więc bardzo prosta sprawa. Miałem ochotę być tacy jak oni i rzeczywiście pracować tak jak oni, bo to chyba na czym nam wszystkim powinno zależeć, to byśmy byli ludźmi wolnymi. Zacznę może od tego, że poprzez to, jak zostałem, do jakiej pracy zostałem posłany przez przełożonych, to chyba takim moim pierwszym głównym, e, głównym polem działalności to były, e, to były wykłady. Po prostu przez szereg lat pracowałem jako wykładowca akademicki. Dziedzina to dosyć, no, dla mnie pasjonująca, Biblia. No więc wspólne odkrywanie tego, co teksty biblijne mówią, takie na poważnie, nie takie, że można sobie tylko otworzyć palcem, strzelić i powiedzieć, a to to Pan Bóg do mnie mówi, ale tak naprawdę od podstaw, od, od języków starożytnych, w których to zostało spisane, cały czas wierząc, że przez to mówi Bóg, ale z, całym, z całą powagą traktowanie tego i dzielenie się te, y, tym ze studentami. Myślę, że to jest najwspanialsza rzecz, jaka może być, to y, wspólnie y, szukać, czy wspólnie czytać te teksty w taki sposób, że one zaczynają mówić, że y, wszyscy je odkrywamy. I poprowadzić ludzi do, do odkrycia to jest chyba największa, największa satysfakcja, jaką ja mogłem mieć, kiedy ktoś nagle mówił, o to chodzi. Rzeczywiście to jest to. Inna pasja zupełnie duszpasterska, która jakoś zawsze mi tam towarzyszyła ostatnio, myślę, że pozwoliła odkryć różne moje granice i sposoby przezwyciężania, która nie ma nic zupełnie z duszpasterstwem, to jest żeglarstwo. To jest doświadczenie takie swoich granic, bycie postawionym w sytuacji żywiołu, nad którym się nie ma kontroli i z którym trzeba umieć współpracować.
w którym trzeba odkryć swoje granice. No i tam bardzo tego można jasno doświadczyć, że my nie jesteśmy panami wszystkiego. Tam jest po prostu pewna taka obiektywność, gdzie my widzimy, że my jesteśmy w tym świecie, który jest o wiele większy od nas, małą cząstką, która może wykorzystać to wszystko i rzeczywiście pożeglować, popłynąć, mieć taki udany rejs i życie może być takim udanym rejsem. A można rzeczywiście zlekceważyć to wszystko, siebie postawić w centrum, no i doprowadzić do katastrofy. To taka jest chyba dobra metafora życia. Dlatego to jest jakąś taką pasją, której wydaje mi się, że warto czasami, warto mieć takie pasje. Może dla kogoś innego będzie coś innego. Dla mnie to jest żeglarstwo. Myślę, że ona jakoś też prowadzi do, do siebie samego i do Boga. Myślę, że powinni zarażać pasją, yy, hmm, że jezuici powinni być podob- zarażać tym samym, czym zaraża Bóg. I myślę, jeśli Bóg człowieka jest w czymś w stanie zarazić, to jest tym, że on jest naprawdę miłośnikiem życia. To jest takie sformułowanie ze Starego Testamentu, ale Bóg jest miłośnikiem życia. I my wiemy, że miłośnikiem ludzi żyjących, tym, kto zaraża ludzi taką pasją życia. I życie ma wiele kolorów, ma wiele form, wiele aspektów, no tylko najgorszą rzeczą byłoby, gdyby jezuita się zredukował do jakiegoś jednej rzeczy. Jezuit. Ilu jest jezuitów, tyle będzie różnych form, tyle barw, bo tyle jest rodzajów miłości życia. Myślę, że tym jezuita powinien zarażać, więc pasją dla wolności, pasją dla wielkości człowieka, którą może odkryć. Ja takich jezuitów spotkałem, dlatego dla mnie było rzeczą oczywistą, że chciałbym być taki jak, jak oni. No i rzeczywiście jestem zarażony przez jezuitów taką pasją życia.